Temat dzisiejszego odcinka został wyłoniony w ramach comiesięcznego głosowania. Jeśli chcesz mieć wpływ na tematykę omawianych spraw, zapraszam do wspierania kanału. Był mroźny styczniowy wieczór roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego. W Toruniu przy ulicy Łaziennej dwadzieścia osiem znajdował się żydowski skład obuwia Mercedes. Jego właścicielką była Klara Szczygłowa. W tle możecie zobaczyć wygląd kamienicy w tamtym czasie oraz rzeczony skład obuwia w sąsiedztwie składu mebli Meblopol. czwartego stycznia Klara udała się do pobliskiego Aleksandrowa Kujawskiego. Kobieta miała tam do załatwienia jakieś bliżej nieokreślone sprawy handlowe. Traf chciał, że Szczygłowa trafiła tam na dwudziestopięcioletnią Mariannę Gomulińską. Panie dość dobrze się znały, gdyż Gomulińska pracowała jakiś czas temu u Szczygłowej jako służąca. Pół roku wcześniej została jednak zwolniona. Niestety prasa nie informowała ani z jakiej przyczyny nastąpiło to zwolnienie, ani też czy była to decyzja pracodawczyni, czy też pracownicy. Po krótkiej rozmowie Szczygłowa zaproponowała swojej byłej gosposi, aby ta wróciła razem z nią do Torunia i znów podjęła u niej pracę. Szczygłowa szukała bowiem służącej do swojego mieszkania, a nie od dziś wiadomo, że pod swój dach lepiej jest zawsze wpuścić osobę sprawdzoną, znaną i zaufaną. Można więc było przypuszczać, że los specjalnie skrzyżował drogi obu pań. Gomulińska miała przyjąć propozycję i już tego samego dnia wieczorem wprowadziła się do właścicielki sklepu obuwniczego. Panie nie mieszkały jednak same, a przynajmniej chwilowo. Wraz ze Szczygłową mieszkała jej kuzynka, dwudziestoośmioletnia Anna Gersonówna. Anna przybyła do Torunia przed kilkoma dniami. Miała w planach zabawić chwilę w Toruniu i spędzić nieco czasu z Klarą. Jej dokładniejsze plany odnośnie pobytu nie są znane. Po wprowadzce Gomulińskiej Klara zauważyła, że jej pracownica wygląda wyjątkowo źle. Marianna była osłabiona, blada i smutna. Wydawała się również bardzo oddalona myślami, jakby coś się bardzo trapiło i zaprzątało jej głowę. Szczygłowa próbowała ją pocieszyć. Stwierdziła, że kiedy tylko wróci do Torunia, ponieważ właśnie ma w planach wyjazd, do dziewiątego stycznia w poniedziałek uda się do kasy chorych i zgłosi Gomulińską do ubezpieczenia zdrowotnego. Wtedy jej pracownica na spokojnie będzie mogła pójść do lekarza i uzyskać pomoc medyczną.
Prawdopodobnie Szczygłowa myślała, że ta informacja ucieszy Mariannę, ale na tę wieść Gomulińska nie wykazała zbyt dużego entuzjazmu. Kobieta miała być wyjątkowo oschła i oziębła. To zachowanie zdziwiło Szczygłową, ale kobieta zwaliła to na karb tego, że jej nowa, a w zasadzie no nie aż tak nowa, pracownica jest osłabiona, chora i to jest powodem jej dziwnego zachowania. ósmego stycznia Klara Szczygłowa wyjechała do Torunia. Miała stamtąd odebrać swoje dzieci i przywieźć je z powrotem do swojego mieszkania. W mieszkaniu przy ulicy Łaziennej została jedynie Anna Gersonówna wraz z służącą Gomulińską. Marianna tego wieczora przygotowała wieczerzę, którą podała do stołu. Anna zasiadła do kolacji, jednak nie dane jej było raczyć się posiłkiem zbyt długo. Gomulińska podeszła od tyłu do siedzącej przy stole Gersonówny i wbiła jej paznokcie w szyję. Zaczęła dusić. Zszokowana Gersonówna zaczęła głośno krzyczeć, próbując zaciekle wyswobodzić się z uścisku gosposi. Doszło do szarpaniny, w trakcie której Anna przypadkiem zrzuciła krzesło na podłogę. Służąca była jednak silniejsza. Z impetem powaliła swoją ofiarę na podłogę, zarzucając jej na szyję sznur, który coraz mocniej zaciskała. Po chwili Gersonówna straciła przytomność. Szneliżanka, sąsiadka Szczygłowej, siedziała spokojnie w swoim mieszkaniu, kiedy jej uszu doszły dziwne hałasy. Kobieta najpierw usłyszała przerażony kobiecy głos. Po chwili rozległy się dwa głuche odgłosy, które przypominały Szneliżance odgłosy upadku. Zaniepokojona kobieta natychmiast poinformowała resztę domowników o tym, co przed chwilą usłyszała. Wszyscy popędzili do mieszkania Szczygłowej. Drzwi były otwarte, to też nie mieli oni problemu, aby dostać się do środka. Po naciśnięciu klamki ich oczom ukazał się niecodzienny widok. Zobaczyli oni dwie kobiety. Jedną, która leżała nieprzytomnie na podłodze, i drugą, która siedziała na niej okrakiem. Na szyi nieprzytomnej kobiety można było zobaczyć sznur, który pomimo przybycia sąsiadów Szczygłowej nadal był zaciskany przez gosposię. Zszokowani sąsiedzi rzucili się na pomoc nieprzytomnej Gersonównie. Nie było to jednak tak łatwe, jak początkowo zakładali, ponieważ kobieta leżała przygnieciona do podłogi przez masywną Gomulińską. Zapytano więc agresorkę, co ona robi, a ta zaczęła coś mamrotać o tym, że Gersonówna jest wariatką, że jedynie próbuje ją uspokoić.
Nie zmniejszała jednak uścisku na szyi Anny, to też przerażeni sąsiedzi postanowili odciągnąć gosposie siłą. Do Gersonówny zostało wezwane pogotowie ratunkowe. Kobieta cudem została odratowana. Na jej szyi pozostały jednak krwawe ślady po sznurze, które przypominały kobiecie o horrorze, jaki przeżyła. Anna kompletnie nie spodziewała się ataku ze strony Gomulińskiej. Kobieta nie zdradzała się niczym ze swoimi zbrodniczymi planami. Do mieszkania przy Łaziennej przybyła policja, która zabrała Gomulińską na komisariat. W chwili zatrzymania kobieta wydawała się wyjątkowo spokojna i opanowana, zupełnie jakby nie zdawała sobie sprawy, że właśnie zostaje aresztowana za próbę morderstwa. Podczas składania zeznań Marianna Gomulińska twierdziła, że do zbrodni namówili ją znajomi. Najpierw o współudział oskarżyła swojego znajomego Lasotę, który pochodził z Grudziądza. Kiedy okazało się, że wezwany na komisariat mężczyzna posiada alibi i zupełnie nic nie wie na temat napadu na Gersonównę, ponownie przesłuchano aresztowaną kobietę. Wtedy to Gomulińska miała oskarżyć swoich krewnych, państwa wolentarskich. Mieszkali oni w Toruniu przy ulicy Piekary. Wolentarscy zostali natychmiast ściągnięci na komisariat. Małżeństwo było przerażone oskarżeniami, jakie na nich ciążyły. Zwłaszcza, że nie było w stanie udowodnić przed policją swojej niewinności. Ciężko bowiem udowodnić, że nie namawiało się nikogo do zbrodni i rabunku. Śledczym udało się jednak potwierdzić ich niewinność. Przestraszeni, ale i pełni ulgi, wolentarscy zostali zwolnieni z aresztu. Wrócono więc do przesłuchiwania Gomulińskiej. Kobieta nadal próbowała się wykręcić. Dopiero wezwanie Wiktorii Gomulińskiej, matki aresztowanej, zmusiło Mariannę do wyznania prawdy. Kobieta przyznała, że była w ciąży. Nie miała jednak środków do życia dla siebie, a tym bardziej dla dziecka. Gomulińska nie przyznała, kto był ojcem, albo też prasa nie czuła się w obowiązku o tym poinformować, chociaż szczerze mówiąc wątpię, bo ówczesna prasa raczej nie znała słowa prywatność, a każda sensacyjna informacja była na wagę złota. Kiedy Marianna spotkała w Aleksandrowie Klarę Szczygłową, był to dla niej znak z niebios. Wiedziała, że właścicielka sklepu obuwniczego jest osobą majętną. Postanowiła wykorzystać dobre serce kobiety, zatrudnić się u niej i korzystając z najbliższej okazji, ograbić swoją pracodawczynię z kosztowności.
Plany pokrzyżowała jej Anna Gersonówna, która pałętała się po domu, uniemożliwiając Gomulińskiej kradzież. Ale przecież nie ma takiego problemu, którego nie można by było rozwiązać. Zdesperowana, żądna dobytku Szczygłowej, postanowiła usunąć z drogi swoją jedyną przeszkodę. Zwłaszcza, że właśnie nadarzyła się ku temu nie lada okazja. Szczygłowa wyjechała i pozostawiła swoje mieszkanie pod opieką Gomulińskiej. Gosposia nie podejrzewała tylko, że krzyki jej ofiary w porę zaalarmują sąsiadów. Nie była też na tyle sprytna, aby przed zbrodnią zamknąć drzwi na klucz. Dzięki temu sąsiedzi w porę odciągnęli ją od Gersonówny, tym samym ratując jej życie, a samej Gomulińskiej uniemożliwiając rabunek. Śledztwo zakończyło się o godzinie trzeciej w nocy. Gomulińska po złożeniu obciążających zeznań została osadzona w areszcie znajdującym się przy komisariacie Policji Państwowej w Toruniu. Kobieta została umieszczona w celi numer siedem. W tym momencie mniej więcej powinno wyświetlić się Wam zdjęcie, na którym krzyżykiem oznaczono właśnie celę, w której przebywała Marianna Gomulińska. Ze względu na odmienny stan osadzonej oraz jej chwiejność emocjonalną, strażnicy dostali od swoich przełożonych na pozór proste zadanie. Celę numer siedem trzeba było sprawdzać zdecydowanie częściej niż pozostałe. Klucznik oraz dyżurny co kilkanaście minut zaglądali przez kraty do osadzonej kobiety. Gomulińska okazała się jednak sprytniejsza. Najprawdopodobniej wyliczyła sobie, co jaki czas sprawdzany jest jej stan zdrowia. W końcu, kiedy klucznik znów zajrzał do celi, wiedziała, że ma kilkanaście minut na wykonanie swojego planu. Kobieta ściągnęła z siebie sukienkę lub według innych źródeł bluzkę, którą porwała na kilka mniejszych szmat. Związała ze sobą kawałki materiału, tworząc z nich grubą i wytrzymałą linę, którą zawiązała na kratach znajdujących się w oknie jej celi. Po chwili skręciła pętlę, którą zarzuciła sobie na szyję. Kiedy o godzinie szóstej piętnaście klucznik ponownie zajrzał do jej celi, zobaczył, jak Marianna Gomulińska klęczy pod oknem. Pomimo natychmiastowego wezwania pomocy medycznej, lekarz, który dotarł na miejsce, nie mógł już nic zrobić. Stwierdzono zgon.
Tutaj powinnam Wam wkleić zdjęcie z celi, ale obawiam się, że i tutaj YouTube mógłby nie być zachwycony takim widokiem, dlatego też wszystkich ciekawych zapraszam na grupę facebookową oraz na Instagram. Tam dziś albo jutro wkleję zdjęcie Marianny Gomulińskiej, która leży bez życia na więziennej pryczy. Zdjęcie zostało wykonane chwilę po jej śmierci i było zrobione przez fotografa wysłanego przez redakcję Tajnego Detektywa. I jak zapewne zdążyliście już zauważyć, poczucie przyzwoitości zdecydowanie uległo zmianie na przestrzeni tych ostatnich stu lat. W dwudziestoleciu międzywojennym wrażliwość była jednak inna, a takie fotografie często gościły na łamach gazet i to powiem Wam szczerze, że jak przeglądam te magazyny, to nawet czasami na okładkach, tak więc różnie to z tym bywało. I tutaj sprawa Marianny Gomulińskiej mogłaby się zakończyć, gdyby nie wnikliwość policjantów śledczych zajmujących się sprawą. Detektywi ustalili, że jakiś czas wcześniej Gomulińska była bohaterką podobnego skandalu. Marianna Gomulińska przed rokiem wdała się w romans z niejakim Gładkowskim, zamieszkałym w jej rodzinnym Aleksandrowie Kujawskim. I w samym romansowaniu oczywiście nie ma nic złego, ale niestety w tym wypadku wybranek Gomulińskiej okazał się być żonaty. W pewnym momencie Gomulińska postanowiła spotkać się z żoną swojego kochanka. Obie panie spotkały się w domu Gładkowskich. Nie wiadomo, o czym dokładnie rozmawiały, ale po jakimś czasie Marianna opuściła pomieszczenie oraz dom Gładkowskich. Od czasu jej rozmowy z Gładkowską pani domu nie opuściła już swojego pokoju. Kiedy w końcu postanowiono sprawdzić, co też takiego dzieje się z mężatką, ujrzano makabryczny widok. Gładkowska, a w zasadzie już jej ciało, zostało odkryte, jak klęczało przy drzwiach na podłodze. Na pierwszy rzut oka kobieta powiesiła się na klamce. Wkrótce jednak, po wnikliwej analizie, zaczęto wątpić, czy tak faktycznie było. Ostatnią osobą, z którą widziała się Gładkowska, była Marianna Gomulińska. Nie było tajemnicą, że panie raczej nie były przyjaciółkami. W Aleksandrowie Kujawskim było wiadome, że Marianna od jakiegoś czasu romansowała z mężem Gładkowskiej. Nie trzeba być oczywiście drugim Sherlockiem Holmesem, aby stwierdzić, że Gomulińska sporo zyskałaby na śmierci swojej konkurentki.
Miała więc nie tylko motyw, ale i sposobność, by dokonać zbrodni. W sprawie stwierdzono, że zgon Gładkowskiej nie był samobójstwem, a raczej mniej lub bardziej udolnie upozorowanym samobójstwem. Nie wiadomo tylko było tutaj, czy Marianna działała w zmowie ze swoim kochankiem, czy też sama wpadła na pomysł odebrania kobiecie życia. Ale zarówno Gomulińska, jak i Gładkowski zostali wówczas aresztowani. Sprawa otarła się nawet o sąd, ale z braku wystarczających dowodów w sprawie para kochanków została uniewinniona. Patrząc jednak na sposób działania Gomulińskiej oraz na fakt, że w obu tych sprawach była mowa o śmierci poprzez uduszenie i to właśnie sznurkiem, śledczy raczej nie mieli wątpliwości, że kobieta musiała być zamieszana w śmierć Gładkowskiej. Choć Gomulińska odebrała sobie życie w areszcie śledczym, o ironio w ten sam sposób co swoim ofiarom, a jej udział w obu zdarzeniach nie do końca był potwierdzony, no to prasa natychmiast podchwyciła temat. Marianna Gomulińska została obwołana upiorem, kobietą wampirem, a część dziennikarzy nazwała ją nawet nowym damskim wampirem z Düsseldorfu. Podkreślono tutaj fachowy sposób duszenia, który stosowała kobieta. W dość ciekawy sposób opisał ją dziennik Dzień Pomorski. Typ na wskroś lambrosowski, twarz, która jak gdyby była napiętnowana przez zbrodnie i zbrodnicze zamysły. Mamy tu niewątpliwie do czynienia z postacią patologicznie obciążoną, z typem zbrodniarki, która zbrodnie swoje popełnia w ten sam zawsze sposób, pod wpływem rozpętanych nagle głęboko zakorzenionych popędów zbrodniczych. Refleksję na temat słów dziennikarza pozostawię Wam. Dajcie też znać, co myślicie o sprawie, czy według Was Gomulińska była winna w obu przypadkach, czy to tylko zbieg okoliczności. Czy faktycznie miała zadatki na kobietę upiora, który uderzyłby znowu i powtarzał swoje zbrodnie? I dajcie oczywiście znać o tym, co myślicie o prasie międzywojennej i, i poczuciu przyzwoitości, a raczej braku tej przyzwoitości we wszystkich artykułach zamieszczanych na ich łamach. Dziś w teorii nieco bardziej strzeże się prywatności ofiar oraz sprawców tragedii, ale wiadomo, że jak ktoś potrafi korzystać z internetu, to i tak wszystko można znaleźć, tak więc dajcie znać, jakie są wasze opinie w tym temacie. Dzisiejsza sprawa została wybrana przez osoby wspierające kanał, którym bardzo serdecznie dziękuję i jednocześnie żałuję, że brak źródeł nie pozwolił mi na przygotowanie takiego szerszego materiału.
Jednocześnie wszystkich wspierających informuję o zaglądaniu w zakładkę Społeczność. Tam niebawem pojawi się kolejna sonda oraz niepublikowane nigdzie wcześniej zdjęcia dotyczące dzisiejszej sprawy. Mam nadzieję, że Was zaciekawią, a fanów dłuższych materiałów uspokajam, że już niedługo na kanale powinien pojawić się kolejny film, tym razem o nieco bardziej zagmatwanej historii, a na pewno dużo głośniejszej. Tak więc już teraz Was zapraszam. Mam nadzieję, że usłyszymy się niebawem, a wszystkim słuchaczom życzę wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Cieszę się, że byliście ze mną przez ten cały rok. Mam nadzieję, że kolejny będzie jeszcze lepszy. Dzięki, że mogę dla Was stworzyć. To naprawdę miłe. No, tak więc nie będę tutaj się rozgadywała, bo wiem, że tego nie lubicie. I mam nadzieję, że słyszymy się wkrótce. Trzymajcie się ciepło. Pa!